Siema. <clears throat> Dzisiaj będą mróweczki. Oraz zrobimy dzisiaj dzisiaj wam troszkę zaprezentuję moją turbinę wiatrową. Powiem wam, ile ich dokładnie mam. Może coś zobaczymy do rybek, nie wiem. Dzisiaj będzie taka aktualizacja, że na przykład nakarmimy mróweczki, zobaczymy, co jest do tamtych mróweczek, pójdziemy nakarmić ryby, bo one nie są nakarmione. Ryb nie karmiłem akurat teraz, w sensie muszę nakarmić. Zobaczymy, co u tych mrówek, nakarmimy je, bo troszkę już tam widzę było tego jedzenia. Czy weźmiemy stojak, to będzie łatwiej. Ja już zasunę powoli se chyba. Już chyba zasłony zasunę, bo już tak się robi ciemno. No to już pozasuwam to wszystko już. Tylko to jak skończę odcinek, wiadomo. Dobra. No to teraz może tak. To przesunę. Weźmy sobie formikarium tutaj bliżej. Spróbujemy troszeczkę mróweczki uspokoić, bo one teraz będą strasznie latać. Więc tak. Dobra, może być. Wyjmiemy sobie jedzonko. Ja tam nie będę stresował mrówek, bo mrówki one tak się boją strasznie światła. Nie lubią po prostu. Dobra, wyjmiemy teraz pojemniczek. Dobra. Znaczy, wyjmiemy sobie teraz jedzenie od nich. No, mróweczki sobie tu łażą. Aż trzy mróweczki chodzą na arenie. No, nawet pełne jest jedzenie, ale chciałbym im dosypać, bo one tam widzę mają w spiżarni malutko. Zamykamy. Dobra. Okej, mamy jedzonko. Jak widzicie, tutaj jest pełne, ale pomyślałem, że im tutaj zasugerujemy jedną komórkę na śmietnik, bo one sobie tu będą śmieci wyrzucać. Więc tak. Wsypujemy tutaj. Mieszamy, żeby było, wiecie, żeby były różne ziarenka. To będzie, damy tam nie wiem co, coś tam damy. Wiecie? Większe ziarenka też niech lecą, bo... No dobra. Słonecznik one nie biorą wcale, ale no one nie wiem, jakoś tak ten słonecznik, nie wiem, olewają zazwyczaj.
Ale to jest nieważne, bo one i tak wezmą go ten troszkę, tylko tak. Zastanawiam się, co do drugiej komórki im dać, bo tak, te mrówki ogólnie chyba nie lubią miodu, mi się wydaje coś. Że chyba nie lubią miodu, a zresztą topiłyby się strasznie tutaj. Aha, i jeszcze mam bardzo dobry sukces u mrówek tamtych, tych tutaj. No nasypałem to jakoś tak, tutaj będą miały śmietnik, najwyżej coś będą sobie wyrzucać. No, oczywiście swoje kupy, no to będą załatwiać raczej na szyby, bo no wiecie, no znam mrówki, jakie one są. I ja wiem, co robią mrówki, bo mrówki po prostu kupy robią na ściany. Więc raczej ich tutaj, ich bobki to raczej będą na szybach niż w śmietniku, ale na przykład jakieś, nie wiem, no nie wiem, na przykład jak jest ten środek ziarenka, to mrówki sobie wyjmują to ze środka ziarenka, ten taki, wiecie, bo one gryzą te ziarenka i ten środek ziarenka zostawiają i ogólnie tak. No i one tutaj będą zwłoki też wrzucać, więc pomyślałem, że zostawimy im jedną komórkę. A gdybym chciał coś tam dać, no to wiadomo, że od razu można, bo jest pod ręką. Więc teraz tak, umieszczę to w środku. No jest ok. Włożyłem tak jak było. No tak to wygląda. Im po prostu wysypałem z jednej komórki, żeby miały co tam se, jakby chciały sobie coś wyrzucać, to mogą wyrzucać. Dobra, niech sobie biorą ziarenka. No dobra, teraz przejdźmy może do komory bardziej tutaj. No niestety nie chcę stresować mrów, ale one, no wiadomo, one są takie, że no boją się rzeczywiście, no ale to nic dziwnego, bo mrówki mogą się bać. Nikt im nie broni. Oczywiście, no ja bym chciał im tutaj zostawić jak mają, bo chciałbym im dać spokój, ale na razie jak nagrywamy, no to wiadomo, że musimy tutaj dać. O tutaj nie widać nic. Wiecie co, no w tym telefonie to troszkę taki ten aparat jest, wam powiem, że w badziewie trochę, bo w ogóle w tym telefonie nie ma, no jest tylko jeden aparat. Znaczy, no jest jeden tylko, bo dalej mi nie wrócił tamten z naprawy, a tam było aż 4 aparaty, a tutaj nic nie ma.
Czekajcie, ja sobie sam tutaj podglądnę. Wy sobie tu, może, czekajcie, to tylko chwileczkę. Ja was tutaj na chwilę położę, bo chcę sobie coś sam zobaczyć tej mrówek. No, jedna larwa pociemniała, tak jak wam mówiłem wcześniej. Wiecie, tak się mówię, zamarzyłem się w tych mrówkach, naprawdę. Serio, jak tak popatrzycie za chwilę, to po prostu zakochacie się. W sensie nie będziecie chcieli odejść, nie będziecie chcieli wcale odejść od nich. Więc ja już tak miałem przed chwilą, że po prostu nawet odejść się od nich mi nie chciało. Ale dobra, no przecież nie będziecie cały czas tutaj stać i stać, aż ja tutaj skończę się guzdroić. No, tutaj na razie mrówki, wiadomo, powychodziły z komór, bo mrówki na razie troszkę zestresowane, no bo wiadomo, ale to mróweczki tak mają. Jak się im zacznie świecić. No, tutaj nie widać, no bo mówię wam, ta kamera w tym telefonie jest byle jaka. W ogóle nie wiem, właśnie takie niewyraźne to wszystko wychodzi. W sensie jak tak zrobię ostrość, no to dobra, okej, widać. Ale powiedzieć tutaj, czekajcie, zoom tu jest w ogóle tylko... O, spróbujcie odczytać godzinę. Ja coś tam widzę, ja widzę, że jest ten. To ja już widzę godzinę, ale no... Nie, trochę... O, zobaczcie, teraz jest lepiej. Może teraz na mrówki zadziałają. Czekajcie, bo raz ten aparat raz jest taki, raz jest taki. Różnie to bywa właśnie. O, teraz się zamarzył. Dobra. No, więc tak jak mówię, jeszcze tutaj mamy tak. Jeśli chodzi o te mrówki, to mamy tutaj tak. Jeden pakiet jaj, mamy drugi pakiet jaj, trzeci pakiet jaj i mamy tak, czwarty pakiet to już są larwy, takie bardzo malutkie larwy. Piąty pakiet to takie troszkę większe larwy. O, tu jest właśnie pakiecik larw.
Ale jajek tu jest mega dużo, powiem wam. Te mrówki dawają czadu, serio. <laughs> Chyba jak przyjechały do mnie, to te wszystkie mrówki się tutaj jakby zrobiły. <laughs> Zresztą tak powiem to, że zrobiły. Nie zrobiły, ale... Czekajcie, bo w ogóle mrówki tu wychodzą z tymi larwami. Czekajcie, bo mrówki idą za larwami tam na górę chyba. Co tu się dzieje? Co to jest? Czekaj. Aha. One tutaj, zobaczcie, tutaj mrówki są. To jest mega ciekawa sytuacja. Mogę wam nagrać, jeśli chcecie. Oczywiście się mi uda. Aha, już wiem, o co chodzi. Ta mrówka się przygotowuje do tego, żeby już rozprostować. Aha, już wiem, o co chodzi. To jest mega ciekawa sytuacja tutaj na arenie. Ale byle jaki to aparat jest swój. Spróbujcie to cośkolwiek tu zobaczyć. Ale byle jaki. No, wam powiem, że ten aparat tutaj w tym telefonie to taki jest, no jest jakiś tam aparat, ale taki troszkę, taki, że już powiem, takiej trochę słabej jakości, bo w ogóle rozmazane jest wszystko. Po prostu wszystko jest na maksa rozmazane i w ogóle takie się robi wszystko, wiecie. Patrzcie teraz na to. To widzicie, jakie to światło jest tutaj rozmazane w tyle? To tak prawdziwie w moich oczach nie ma, więc tak naprawdę tutaj troszkę, no to ten aparat jest taki rzeczywiście niezbyt ten. Niezbyt mi przypadł do gustu. Mógłby być lepszy w sumie. Ale i tak ten telefon nie jest taki zbyt dobry. Bo przecież to jest telefon na razie, a ten, co tak naprawdę miałem, poszedł do naprawy, już wam 100 razy to mówiłem. No i wiecie, no. Tak to właśnie teraz jest, że ten telefon to się w ogóle w porównaniu do tamtego to się strasznie zacina. Strasznie się zacina. Druga rzecz to strasznie byle jaki aparat. I trzecia rzecz, i tam pewnie jakaś czwarta też jest. Trzecia rzecz to to, że mamy bardzo mało zooma. W sensie powinien być zoom chociaż 6x, a my mamy tutaj jedynie tylko na x4,0. Zooma mamy takiego, x, mamy zooma takiego. X4,0 to jest wcale niedużo, bo powinien przypaść tutaj, powinien do gustu tutaj przypaść, znaczy powinien ogólnie tutaj być zoom 6,0, a mamy tutaj 4,0. To jest strasznie niedużo, więc mamy tak. Ogólnie fajnie by było, jakby tutaj był ten aparat taki, wiecie, ten taki makro. Szkoda, że nie ma. Szkoda, że nie ma tutaj aparatu makro.